Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Siema widzowie, wbijam dzisiaj rankedy, jak teraz wygram tą zadymę, to mam diament dwa. Sie jeszcze raz siemanko widzowie. I wbijamy to.
YOLO! Woo! Uh, back on the grind.
Dobra. No, so, sorry, bo jakby Edgar to jest moja najlepsza postać, ale akurat mi go nie, nie zabrał nikt, ani nie zblokował go, bo diamenty już można blokować, co nie?
Don't touch the star. Boring.
Nikt mi go nie zabrał, więc miałem szansę. Ale chyba to nam nie pójdzie za dobrze. Dobra.
Don't be salty. So unfair. I can't believe I have to do this. Leave me alone. So much tryharding.
No nie. Miałem to wkopię. No to jeszcze ten zużył ulta. No to jest jakieś pociukane.
YOLO! Woo!
Widzowie, sorry, że się nie odzywałem przez chwilę, ale tak jakoś po prostu. Nie. Nie, widzowie! Eee. Proszę, żebym to wbił. No proszę, ten drugi diament. Już nie będę nic robić. Już nie potrzebuję wbijać tego trzeciego diamenta, ale... No krótki nagrywam odcinek, ale błagam, żeby to chociaż wbić.
Make me!
Trudni są zawodnicy, nie powiem.
Alone! Lol.
Nie, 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 lagi, lagi. A. C, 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 nie.
YOLO! Woo!
C, C, nie.
Leave me alone! Lame.
No chyba nie. Nie, widzowie, widzowie, widzowie. Ja tego nie zrobię.
I could do this if I wanted to.
Ja wam to obiecuję. No to jest chore, co tu się odwala. Serio, tego się nie da powstrzymać. No to jest...
Much tryharding.
Tego się nie da powstrzymać. No nie da się. Ta szelka nas wszystkich załatwiła. Oczywiście miała super ulta, ale błagam, ja też miałem ulta. I super.
Leave me alone!
Nie, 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 nie. Nie, dlaczego ja mu to podałem? Widzowie, już mogłem. Szkoda gadać. Dobra, widzowie. pięćset lajków i robię dziesięć takich stardropów z dodatkowych nagród i robimy opening. Widzowie, gdzie pięćset lajków i dosłownie robię to. Robię nawet dwadzieścia drop, stardropów, ale to za tysiąc lajków. Tylko róbcie te lajki, nawet może jakiś subik z dzwoneczkiem, żeby was kolejne odcinki nie pominęły. No i co? No i wbijamy ten jeszcze jeden, spróbuję raz jeszcze, a jak nie, no to się żegnamy, ale na pewno, na pewno zrobię ten opening i zrobię te tyle wszystkich yy, tych zadań. No wiecie czego. Dobra. No tutaj to na pewno trzeba zablokować tym Shelly, bo ta Shelly to tu odwala taką robotę, że widzowie, Shelly to tu się nie da powstrzymać. W sumie Franka też nie, ale to już nieistotne. Nie, ale Primo sobie wezmę. Czy ja mam jakiegoś laga na to, czy co? Nie, ja Mortisa wezmę. O, ja, mi się chce zagrać Mortisem. Yeah, baba. Dobra. A ten coś... Nie. I ja mam jakiego, takiego laganeta, że mogę dosłownie wszystkich zadymiarzy przewijać i w ogóle. Ale wybór cały czas na zero zero zero. Ma taka... Aha! Jak mi... Widzieliście tego baga czy laga? Wszyscy wszystko wybrali? Ale ja dalej miałem, że nikt niczego nie wybrał. Dobrze, że miałem jednym z końcowych, bo by mi tak to wyaliło, wyaliło, sorry, że dosłownie to by już był koniec. Jakbym był na przykład jeden z... O, pierwszy albo drugi bym był, to, to by na pewno miałbym koniec już. O, Ems, i to D J Ems mam.
Bringer of doom. I am a creature of the night. Dash destroy.
Bo najpierw ich trzeba pokonać, a później dopiero strzelać bramkę i to jest najgorsze. Dobra. Ta Ems to mocno jest.
I am a creature of the night.
To ja biorę win. Jak ja ataki wszystkie ten podciepałem.
Slice and dice!
Nie. Nie.
I am a creature of the night.
Dobra, mam nadzieję, że tak, że tak ta, że teraz my strzelimy im i będzie koniec. Dobra, jest.
We shall meet again.
Nie! Nie! Widzowie, tylko nie to.
Have much fear, Mortis is here. Dash and destroy. You fiend!
Nie, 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 nie. Nie, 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 tylko na mnie strzelcie, tylko na mnie strzelcie. Dobrze, że on to wybił. Albo już zginął. Tak to by ona wyleciała w naszą stronę. Nie, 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 nie.
Feel my wrath. How dare you?
Nie, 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 nie.
Mortally wounded.
On tam by... Nie. Dobra. Ostatni jeden win.
I am a creature of the night.
Tego teamu. Chyba że zaś mi da osiemdziesiąt punktów i tego nie zrobię.
Dashingly handsome.
Co ja robię, widzowie? Dobra, tutaj zaczekam. Ja tu zaczekam na dogrywkę. O, tak, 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 tak. Dogrywka będzie. Za piętnaście sekund. Oczywiście. Nie. Jak ja mogę nie... Nie, widzowie, dobra, ja z tego, z tej gry wychodzę. No serio, tu się dzieje coś odwalonego. Dobra, widzowie, robię ten pojedynek już tutaj, to dam im wygrać, albo po prostu wyjdę z tej gry i będę miał yy, ostrzeżenie, ale to nie będzie już się zawieszenie, więc dobrze, a
Have much fear, Mortis. I am a creature of the night. Dash and destroy.
ja... No nie, ja nie chcę tego wygrać. Dobra, ja z tej gry wyłażę. Strzelili? Dobra, widzowie, ja to robię.
Mortis, bringer of doom. Dashingly handsome. How dare you?
Dobra, nie, ja się poddaję. Dobra, widzowie, pa! I cześć, zostawiacie suba, lajka, zrobię ten opening i pa!